EMKA to jest firma, która ogólnie zajmuje się utylizacją odpadów medycznych, robi to profesjonalnie, a ostatnio zajęliście się grami internetowymi. Jakaś zupełnie nowa odnoga firmy?
Może nie odnoga, ale jesteśmy innowacyjni, bo nam zależy. Zależy nam również na tym, aby najmłodszym zapewnić właśnie edukację na miarę naszych czasów. I gra o bardzo trudnym tytule, bo uwaga, to jest Garbage Truck City Tycoon, ma takie zadanie, aby promować ekologię wśród najmłodszych, aby pokazywać im, co to znaczy selektywna zbiórka odpadów, co oznacza segregacja i mamy nadzieję, że właśnie poprzez tą grywalizację i rozwijanie umiejętności segregacji w świecie wirtualnym nie będą mieli problemu z tym również w świecie tym prawdziwym.
Pierwszy raz widziałem gier z milion, tak? Miliony. Pierwszy raz widziałem grę, która jest poświęcona jeżdżeniu samochodami, zbieraniu odpadów. Mówiąc wprost, śmieci. Skąd taki pomysł i czy to w ogóle chwyta?
Zdecydowanie chwyta. Jak po pierwszym tygodniu mamy na koncie 6000 pobrań, to jest naprawdę bardzo dobry wynik i też grupa, w którą celowaliśmy, czyli właśnie osoby młode w wieku od 13 do 25 roku życia, to są nasi główni gracze. A skąd ten pomysł? No pomysł jest swego rodzaju kontynuacją akcji Odpad zdasz, drzewko masz, którą planujemy również zrealizować tutaj w Kędzierzynie-Koźlu, świętując Dzień Ziemi 21 kwietnia. I chcemy też, aby ta akcja, która pozwala nam właśnie na spotykanie się z ludźmi, z mieszkańcami, na rozmowy, ale też na zbiórkę ich odpadów, czy tych wielogabarytowych, elektrośmieci, czy przeterminowanych leków, to właśnie ta gra ma też pomóc młodym i zabić czas oczekiwania na akcję, która właśnie odbędzie się 21 kwietnia.
Gorzej będzie, jak tak się wciągną w grę, że nie przyjdą na akcję.
Jest takie ryzyko, ale wydaje mi się, że nie. Chociaż ta ilość światów w grze jest naprawdę nieograniczona. Są przeróżne światy do odkrycia, do wyczyszczenia, do ocalenia po prostu naszej planety.
Rany boskie, ja dopiero w pierwszy świat sprzątam i jeszcze mi się nie udało.
Ja już jestem na 40, a mój mąż na 60, także trochę tych światów do przejścia jeszcze przed panem.